Tak, na pewno ruda kita i kolorowa wstążka.
A gdzie ten lis leży, to ja będę tam gdzieś w pobliżu, żeby filmować chociaż.
My musimy ich tak przepędzić w jedno miejsce i dopiero jak oni tam pójdą, to my tylko powiesimy. Także na razie to nie.
Aha. Ha.
Tylko niech sobie.
Uwaga, tam gdzieś już jest ciepło, ciepło. Szukamy.
Powolny, powolny chód.
Uwaga!
Kto ma znaleźć, to znajdzie.
Taką, taką, że tak powiem, w takiej pozycji cię <laughs> sfotografujemy, że aż miło będzie. Czekaj, bo tam już prawie są.
Prawie znaleźli.
No prawie, prawie. Szukać. Szukamy jeszcze.
Koszula ci zeszła.
Może gdzieś przy malowanym płocie. A może przy ujeżdżalni, przy lampie. Może przy tej lampie, słuchajcie. Słuchajcie, może się pod płotem przemieścił w tamtą stronę. Ale ja nic nie wiem. Może tutaj nie ma.
Opa, masz? Przeszukałam tam. Z powrotem ter...
Szukamy, a może z tamtej strony bananiarni. Może gdzieś tam pod tym płotem się znalazł. Przeszukaj dokładnie.
Ja tylko patrzyłam.
Góra, dół. No zabiorą wam tego lisa.
Ten z tymi lodami mnie wkurza, wiesz?
Kazaliście wszędzie, to szukam.
No wszędzie.
Nawet gnój wlazłam.
Ale lis ma to do siebie, że on się gdzieś tam zawsze przemieszcza.
Co to będzie, co to będzie, szukam wszędzie.
To co żywego wypuściliście?
No tak.
Z maliny wpuszczamy was wszystkich. W stajni jest.
Proszę pościągać kurtki.
A jak?
A tam przy tej, przy bramce nie ma?
U dyrektora w banianiarni, na, na biurku.
No i co, nie? Szukamy, szukamy, gdzieś jest tam zakamarki. I na dole gdzieś.
A ta pani Ula coś kombinuje.
Z tym lisem jeszcze szukajcie. Zabiera, zabiera szybkim bardzo. No co tam nie ma? A przy bramce widzieliście, czy jest? Nie przy tej, przy tamtej, przy bananiarni.
No bo się ciemno robi, no!
Szukać, bo ucieka ten lis.
No szukajcie tego lisa, no bo ile lisa tak trudno znaleźć, no dajcie spokój, no.
Kurde, wódka stygnie, no!
Lisa nie mogą znaleźć.
Wódka stygnie, bigos przypalony, co jest?
Już nikt nie miesza, bo wszyscy tu przyszli.
No jedziemy, a tam tamta strona, już wam tak podpowiadam, że już bardziej nie można.
Hej!
Podpowiadam, kucykowo bardziej chyba. Tam jest gdzie poszukać.
<laughs>
No to pierwszy, a już podpowiedziałam, musicie znaleźć. Kucykowo.
Tak myślałam, że tak przyszedł, to pierwszy raz spojrzałam, to na tak yy,
Niech se teraz tam poszukają.
Uwaga, uwaga.
No zaraz znajdę. To Ola mnie podpatruje, wiesz, tak.
Ze spokojem.
Jest! Brawo!
Pięknie! No i bardziej...
Trochę i Dominika powiedziała, że to trzeba organizatora, a to wiesz, to tak na tym zabawa nie polega, wiesz.
Aha, aha. To trzeba było... Dokładnie.
Proszę bardzo, lis pierwszy znaleziony, jedziemy po drugiego.
Dobra, a to jest jakaś kolejność? To jak jedzie, czy jak to jest?
Zaraz zobaczymy. Dobra, proszę ustawić sobie kolejność wjazdu nad koroną.